You got me acting out. You, all tenderness is out the window. What you do to me when the cold bites blue is straight cruel.
Siemka, dzisiaj to my zaczynamy tego vloga, bo dzisiaj są co?
Urodziny.
Urodziny mamy. Tak? Więc co, spakujemy prezencik i pójdziemy jej wręczyć.
Tak.
No to biegniemy. Zunia, pakuj mamie tego prezencika.
To wygląda czekolada. Nie zmieść.
Nie, jak się nie zmieści, musi się zmieścić. Coś ty. To do rączki, dobra? Do środka?
Nie.
No dobra, może być w środku.
Dobra.
Spakowane?
Tak.
Go? Go. Masz prezencik? Masz? No to idziemy. Uwaga, pokaż się, Zunia. Chodź, wręczy mamie prezencik. Chodź. Mama sobie film montuje.
Co tam?
A co to mama zapomniała, że dzisiaj są jej urodziny?
A co wy tu kombinujecie?
<laughs> Wszystkiego najlepszego, mamusiu.
To dla mnie? To dla mnie?
Najlepszego.
Dziękuję bardzo, daj, przytul się, daj buziaczka, dziękuję. To ty pamiętałaś?
Już wczoraj laurkę robiłam specjalnie dla ciebie.
Tak? Dziękuję. A co tu takiego fajnego mi kupiłaś?
Otwieraj.
Otwierać mam?
Otwieraj.
Zaraz muszę też buziaka do męża.
O, właśnie. Uwaga. Stop. No, już możecie.
<laughs> Był soczysty. <laughs> Pokażcie, co tam mam ciekawego. O, czekoladka!
Poczęstujesz nas? Zjedlibyśmy.
Poczęstuję! Zjadłabyś chyba taką, co? No proszę, możesz otworzyć i możesz zjeść tą czekoladkę, tylko nie całą. <laughs> Troszeczkę.
Zjemy całą? Damy radę.
A co ja tutaj mam, laurkę?
Nie.
Dziękuję, Myszko! A ty kiedy ją namalowałaś, jak ja tego nawet nie widziałam?
Wczoraj po kryjomu?
Co?
Wczoraj po kryjomu malowaliśmy.
Tak? Kochana mamusiu, życzymy Ci dużo zdrówka, radości i cierpliwości do nas. Kochamy Cię, mamusiu, Zuzia, Krystian i tata. Bardzo dziękuję, myszko. O, jakie piękne kwiaty. Super. Dziękuję, schowam sobie. A tu? Co my tu mamy?
Zobacz.
A pajac.
Trafiłem?
Dzięki! Ej, ostatnio miałam sobie kupić właśnie go i tak schodziło mi.
Chyba trafiłem. Pierwszy raz chyba trafiłem z prezentem.
I ten... No... Ej, ale to jest paragon, misiek.
Musi być gwarancja.
Ale no nie, no nie widziałam, z paragonem mi dałeś.
Udaj, że nie widzisz, daj. Daj, udaj, że nie widzisz.
Zobacz, co?
I tak wiesz, miałeś go kupić.
Zobaczcie, kochani, dostałam mikrofon.
Do aparatu, także będzie nas teraz lepiej słychać. Także jestem naprawdę zadowolona z tego prezentu. Ale nie musiałeś takiego drogiego kupować prezentu.
Musiałem.
No, trochę on kosztuje.
Tak.
Dziękuję bardzo. Także zaraz pewnie będzie test głośności i sprawdzimy, czy nas lepiej słychać. Naprawdę jestem bardzo z niego zadowolona. Super. Co my tu mamy? A co ty mnie tak całujesz? O, tu jest mikrofon. Zobaczcie. Ale fajny, malutki.
Pokaż.
Fajny. A tu ten zwany puszek. <laughs> Ja zawsze Mariuszowi mówiłam, że muszę sobie kupić tego puszka na aparat.
Puść.
I mamy puszka.
Puszkę.
Puszek taki, popatrz kochanie.
Można tego śpiewać?
Nie, no chyba nie, <laughs> nie wiem. I kabelki. Dobra, no to my montujemy i sprawdzamy test głośności. Uwaga, 3, 2, 1, test głośności. Zobaczcie, czy nas lepiej słychać i dajcie nam znać w komentarzu, bo ja nie wiem teraz, czy działa mikrofon, czy nie działa, bo dopiero zobaczę to podczas montowania filmu. Bardzo Ci, mężu, dziękuję i Zuzia tobie też bardzo dziękuję.
Ja. A ty? Zunia widzę, że już napoczęła czekoladę podczas montowania głośnika.
<laughs> Tak, Zuzia. <laughs> Zuzia już zjadła troszkę czekoladki.
Znaczy mikrofonu. <laughs>
Buzia brudna, ale smakowało, prawda? No to ekstra, to jest najważniejsze.
A zostało coś dla mnie?
Piąteczka.
Zostało coś dla mnie?
Tak!
Zostało coś dla mnie? No dobra.
Hejka kochani, teraz ja się z wami witam oficjalnie. Mój mąż już się wcześniej z wami przywitał, dzisiaj mnie zaskoczył. Wraz z Zuzią wręczyli mi prezent, jak widzieliście wcześniej. Jestem z niego bardzo zadowolona, bo długo myślałam o tym, żeby kupić sobie ten mikrofon, no i jakoś tak nie było mi po drodze, żeby go kupić. Więc on sprawił mi prezent urodzinowy. Dzisiaj mam urodziny, mam 24 lata. Już troszkę wyżej i bliżej 30. Jakoś ta 30 mnie trochę przeraża, ale jeszcze 6 lat do 30, także mogę odetchnąć z ulgą. Nie wiem, chyba po prostu teraz tak mam, a myślę, że jak będzie bliżej tej 30, 29-30 lat, no to wtedy nie będę się jakoś tym przejmować. Jak to mówią, każdy wiek jest piękny. No i super, dzisiaj świętujemy troszkę. Nie robię imprezy urodzinowej, bo ja tak jakoś za bardzo nigdy nie obchodzę tych urodzin, więc tak obchodzimy sobie tylko ja z Mariuszem tak między sobą. Później jedziemy na festyn, jedziemy na koncert, Zuzia troszkę potańczy, ona lubi festyny, także świetnie. Także napije się może coś i troszkę poświętujemy sobie na tym festynie. No i jest teraz przepiękna pogoda, także idziemy ją wykorzystać, idziemy właśnie na pole. Mariusz kupił taki płyn do mycia i chce umyć Krystianowi fotelik, właśnie Zuzia mnie już woła. Chce umyć Krystianowi fotelik, bo ma po Zuzi fotelik, a jeszcze go nie umyłam i nie zdążyłam go umyć. No i w ogóle musimy przełożyć mu ten fotelik, bo już jest za mały na tamten. Więc trochę go umyjemy, a jest dzisiaj słoneczko, także szybko fotelik nam wyschnie. No tylko umyłam włosy i wyschły mi już naturalnie, więc one się troszkę tak pokręciły, popuszyły. To są moje naturalne włosy, kiedyś miałam bardziej kręcone, no ale je zniszczyłam. Zuzia mnie już woła, bo czeka na mnie na polu. Już, myszko, idę, poczekaj chwilkę, dobrze?
Także jak będziemy szli na festyn, to chyba sobie je podkręcę lokówką, żeby tak nie wyglądały, żeby miały jakiś lepszy skręt. W ogóle chciałabym wrócić do swoich naturalnych włosów, w sensie tych kręconych, nie koloru. Tych kręconych włosów miałam przepiękne kręcone włosy, no ale je zniszczyłam, jak to mówią, potem się żałuję. Ale może kiedyś mi wrócą, mam taką nadzieję, bo teraz zaczęły mi się bardzo podobać kręcone włosy. O, teraz sprawdzimy test głośności na polu, jak wieje wiatr, wieje dość mocno dzisiaj. Mariusz właśnie pojechał zawieźć teściów na jakąś imprezkę, tam mają, a ja wyszłam z dzieciakami na pole, troszkę się przewietrzyć i zaraz właśnie zabieram się za mycie tego fotelika.
Autka!
Będziesz jeździła autkiem? No to ekstra, misiu.
Autka!
A tu siedzi mały kawaler. <laughs> Fajne ma sandałki, kiedyś mu je kupiłam. Jesteśmy z nich naprawdę bardzo zadowoleni. Krystianek, a co ty dzisiaj tak marudzisz? Jesteś wyspany, pojedzony, obiad zjedzony. Dziś mieliśmy na obiad zupkę jarzynową. I dalej chłopak marudzi. Wyszedł mu kolejny ząbek, także ostatnio były noce bardzo kiepskie. No ale chyba idą mu kolejne i jak widać na załączonym obrazku, Krystian dalej marudzi.
To malutki. To malutki.
Myszko, otworzyć ci piaskownicę?
Tak!
You got me acting out. You, all tenderness is out the window. What you do to me when the cold bites blue is straight cruel.
To co, misiu, myjemy? Nie, nie siadaj na to, bo to jest brudne. Czekaj, myszka. Najpierw po tym, ale odsuń się, bo to jest chemia, wiesz?
Ja patrzę.
Najpierw popsikamy, a potem będziemy szuruburu robić.
A potem ślubulu.
You got me acting out. You, all tenderness is out the window. What you do to me when the cold bites blue is straight cruel.
Fotelik umyty. Idziemy trochę poskakać z Zuzią na trampolinę, bo zaraz będziemy się zbierać. Zuzia już właśnie czeka. I zaraz będziemy jechać na koncert, także muszę pokręcić swoje włosy.
Cheryl lives down in the South, working at the Waffle House, has a second job at midnight when it's time to leave.
Kto tam skacze, Krystiano? Gdzie ty jesteś, Krystianek?
Costs $7.50, never seems to pay the rent.
Kukuś.
You gotta have Of a trick or two that's hidden up your sleeve.
Kukuś! Wam pokażę paczkę, jaką zamówiłam z Sinsay. W ostatnim filmie Wam mówiłam, że zamówiłam mega dużą paczkę z rzeczami i ciuchami. I właśnie ostatnio mi przyszła, ja już te rzeczy widziałam, ale pokażę Wam też, może akurat się ktoś zainspiruje tymi rzeczami. Także zacznę od tego stojaka. Się najbardziej podoba z tych wszystkich rzeczy. Reszta rzeczy chyba pójdzie do zwrotu, jeszcze się zastanawiam nad niektórymi. Także pokażę Wam wszystko, może akurat Wam się coś spodoba. Stojak jest na biżuterię. Wygląda tak, jest biało-złoty. Tutaj jest na dole taki marmurkowy. Zobaczcie, jest naprawdę bardzo ładny. Fajnie nam dodaje takiego do wnętrza fajnego wystroju. Ja tutaj sobie powieszę biżuterię, a tutaj na dole będę miała kolczyki, także naprawdę jest fajny. Mimo tego, że ja mam miejsce na biżuterię, bo w garderobie mam taką osobną szufladkę z biżuterią, może kiedyś Wam pokażę, to zamówiłam ten stojak, bo on tak zdobi trochę wnętrze i położę sobie go w sypialni tutaj na takiej szafce naszej. Także będzie fajnie on się prezentował. Może Wam też pokażę z bliska, jak on się prezentuje. Zobaczcie, wygląda tak. I kolejna rzecz to jest taka deska ozdobna. Zobaczcie, też taka marmurkowa. Wygląda tak, ale ją chyba zwrócę. Na stronie internetowej wyglądała nieco lepiej. Jak sobie poprzekładałam tutaj u nas w domu, no to ona po prostu nigdzie mi nie pasuje. Jest bardzo, bardzo ciężka, także naprawdę trzeba będzie uważać z tą deską, jak ktoś ją będzie miał deską. To jest bardziej taca, z tą tacą taką ozdobną, to trzeba naprawdę uważać przy dzieciach, bo jest naprawdę ciężka i dość mocno by zraniła kogoś. Ona ma wymiary 25 cm na 3 cm. Ale ona chyba pójdzie już do zwrotu, bo tak średnio mi się na żywo podoba. Kolejna rzecz, to ja już wiem, co to jest. Już Wam pokazuję. I ona też idzie do zwrotu. Także no tak jak mówiłam, cała paczka praktycznie idzie do zwrotu. Ale w sumie dobrze, bo pieniążki będą w kieszeni. <laughs> Zobaczcie, kupiłam taki wazon. Ten wazon wyglądał 1000 razy lepiej na stronie niż na żywo. Przyszedł taki troszkę poobijany. To jest naprawdę, szczerze, jak dla mnie brzydki i mi się nie podoba. W ogóle też mi nie pasuje do wnętrza. W moim stylu jest też za duży. No i średnio wygląda, także jego też zwracam. Następna rzecz, o tu mam jeszcze ciuszki. Ten wazonik to ja zostawiam, jest fajny, malutki. I taki mi się na pewno sprzyda. Szkoda, że nie jest w kolorze takim szafirowym, bo mamy taki kolor praktycznie wszędzie. No ale to nic, fioletowy też będzie fajny. Zobaczcie, wazonik prezentuje się tak, jest malutki, także na jakąś jedną różyczkę, na jakiegoś małego kwiatuszka będzie w sam raz. On prezentuje się tak, zobaczcie. Jest fajny, także wazonik zostaje ze mną.
Tutaj mamy rameczki. Rameczki zamówiłam z myślą, że dam je do sypialni. Zamówiłam dwie, ale przyszła mi jedna. Także nie wiem, czy ja się pomyliłam, czy po prostu w Sinsaju się pomylili. Ale chyba to będzie moja pomyłka. Od razu jak przyszła mi ta paczka, to zamówiłam drugą ramkę, bo jest naprawdę fajna. Ramkę zamówiłam z myślą do sypialni. Nie mam nigdzie ramek, a chcę włożyć tutaj zdjęcie Krystianka i Zuzi, także taką ramkę będziemy mieć w sypialni. Jak przyjdzie mi już druga ramka, to pokażę Wam, jak prezentują się już obydwie finalnie. Także ramka zostaje. Następnie mam tutaj taką tacę. Zobaczcie, taca też jest marmurkowa. Też dość ciężka. To jest to samo, co po prostu ta okrągła, tylko jest w innym kształcie. Prezentuje się ona tak. Ale ją zostawiam. Ją wymyśliłam sobie, że dam ją do łazienki i poustawiam sobie tutaj świeczki i będzie to fajnie wyglądać. Pokażę Wam może z bliska tą tacę. Nie zwracajcie uwagi na mojego paznokcia, ale mi odpadł, ale jestem zapisana i za parę dni już idę na nowe. Także taca też zostaje. No i pokażę Wam resztę rzeczy. Reszta rzeczy to już są ciuszki. O, jeszcze tutaj mam takie dwie poszewki. Zamówiłam takie poszewki na podusie. One prezentują się tak, są w takie listki. Ale jak przyszły, to ja mówię, kurde, ja takie zamówiłam, przecież to nie jest mój gust. Także nie wiem, co mnie podkusiło, że te poszewki zamówiłam na poduszki. No nie mam pojęcia. Także one idą obydwie do zwrotu, bo zamówiłam takie dwie. Następnie to już są ciuszki. Ciuchy to też jest jedna wielka porażka, ponieważ są na mnie za duże. Zamówiłam rozmiar M, a to dlatego, że dawno nie kupowałam nic dla siebie w Sinsaju i dawniej Sinsay miał zaniżone rozmiarówki i eseczki były na mnie takie dość opięte. Także wzięłam tym razem M-ki. No ale jak to ubrałam, no po prostu to jest na mnie dość sporo za duże i wyglądam w tym niefajnie, także te ciuszki też idą do zwrotu. Zobaczcie, jakie to jest po prostu duże, ale Wam pokażę, może akurat którejś się coś spodoba. Zamówiłam taką koszuleczkę w kwiatuszki, zwykła taka biała, ale ona idzie do zwrotu. Zamówiłam takie spodeneczki, też emeczkę, też są spore, więc one też pójdą do zwrotu. Zamówiłam taką koszulę nocną, ale ona totalnie mi się nie podoba. Jak ją ubrałam, to wygląda w niej po prostu jak babcia. Także zakupy kompletnie w ogóle nieudane. Koszulka prezentuje się tak. Ja jestem niska, więc dla mnie te wszystkie koszule są po prostu za długie, a ja lubię koszule krótkie. Także koszula też idzie do zwrotu. Zamówiłam taką zwykłą czarną koszuleczkę tutaj z takim dekoltem w V.
No i ona też jest za duża. Wszystkie rozmiary wzięłam w rozmiarze M, także wszystko idzie do zwrotu. Także mówię Wam, po prostu te zakupy to nie są udane. Przynajmniej kasa będzie z powrotem w portfelu. Koszulka jest zwykła, taka czarna, taka normalna na co dzień. I tą samą koszulkę zamówiłam białą, ale też ona idzie do zwrotu. Także no, zakupy w sumie średnie. Średnio te zakupy mi wyszły, ale przynajmniej zostają ze mną 4 rzeczy. A to, dziewczyny, to jest naprawdę świetne. Jeszcze widziałam na stronie Sinsay takie samo, tylko po prostu mniejsze i tutaj miało spód różowy, także naprawdę też było świetne i zastanawiałam się też nad tamtym, ale w końcu finalnie zamówiłam to. Także naprawdę to jest rewelacja i nie było drogie, także zamawiajcie.
Cheryl lives down in the South, working at the Waffle House, has a second job at midnight when it's time to leave.
My właśnie już jedziemy na koncert. Finalnie moje włosy wyszły tak. Nie chciałam, żeby tak było, no ale już trudno, więcej czasu już mi się nie chce spędzać przed lustrem. Wyobrażałam sobie to inaczej, chyba się już odzwyczaiłam od takich loków, a wy dajcie znać w komentarzu, jak wyglądam, bo jakoś mi wydaje się, że po prostu one do mnie nie pasują.
You got me acting out. You, all tenderness is out the window. What you do to me when the cold bites blue is straight cruel. Mm-hmm. Oh, it has to be you leaving writings on the wall. You promised me roses and hungry haze, but now there's only madness. Got me feeling dusty, got me feeling dusty. And I can't even whisper, and it's hard to see. Don't take my hand away me. Please tell me it's a dream, a dream, the worst kind you've ever dreamed. Don't wanna lay another night here without you. Don't wanna walk another mile. I just can't. So please don't make me do it, 'cause I.